Wprowadzenie na terenie kraju stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku do dziś dzieli nie tylko społeczeństwo, ale także polityków i historyków. Czy Wojciech Jaruzelski, wprowadzając stan wojenny, uchronił Polskę przed interwencją radziecką? Z dokumentów, opinii między innymi wojskowych Armii Czerwonej wynika, że interwencja wojsk Układu Warszawskiego nie była brana pod uwagę.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Wyjeżdżajcie już, chłopcy, od Piasta. Pora, chłopcy, opuścić tę dziurę. Baby płaczą, napiekły wam ciasta. Złota klatka uniesie was w górę. Wjeżdżajcie, już szychta skończona. Pielęgniarki i lekarz są w szatni. Porozwożą was suki do domów. Mają wszystkich, wasz szyb jest ostatni.
czternastego grudnia w gorzowskich zakładach pracy, Stilonie, Zrębie oraz Gorzowskim Przedsiębiorstwie Budownictwa Przemysłowego podjęte zostają strajki protestacyjne przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego. piętnastego grudnia załoga zakładów mechanicznych Ursus podejmuje decyzję o podjęciu strajku okupacyjnego.
Było to bardzo dawno temu, ale pamiętam, że było to piętnastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Mój przewodniczący Solidarności Zygmunt Ciszak powiadomił mnie, że będziemy mieć strajk i ze względu na moje właściwości pisania na maszynie i tak dalej mogę się przydać ewentualnie w pisaniu czegoś. Opuściłam swoje stanowisko pracy i poszłam do hali. To była hala mechaniczna i tam cała grupa ludzi zebrała się, członków Solidarności. Odnalazłam swojego męża, który również się przyłączył do mnie. I no, myśleliśmy, że sobie posiedzimy tam parę dni. Moi znajomi nawet dostarczyli nam troszkę żywności i ubiorów, a zdecydowaliśmy się, że absolutnie nie będziemy opuszczać zakładu. Nie myśleliśmy, że nas spacyfikują, że zrobią nam krzywdę. Nikt o tym nie myślał. Zresztą nikt z nas nie znał stanu wojennego.
W każdym razie zaraz tym, tej samej nocy, tak, tej samej nocy nad ranem, wraz z Tadziem Kołodziejskim, Tadziu poprosił mnie o pomoc w przepisywaniu pewnych ulotek, które miały być wysłane, przekazane społeczeństwu, członkom milicji, członkom Wojska Polskiego, żeby jednak zaniechali pacyfikacji, żeby z, z nami się połączyli. A więc ja je pisałam na maszynie i również później powielaliśmy na powielaczu. Około chyba trzeciej rano, druga, trzecia rano, ktoś nas powiadomił, że w naszym kierunku zbliżają się siły porządkowe, jakieś czołgi, wojsko. Oczywiście my nie wiedzieliśmy, nie zgadzaliśmy się, nie, nie, po prostu nie wierzyliśmy w to, ale wszyscy podeszliśmy pod ołtarz, który zrobiliśmy wspólnymi rękoma w hali tego zakładu i zaczęliśmy śpiewać Boże coś Polskę, jeszcze Polska nie zginęła. Kiedy czołg wjechał, rozwalił bramę. I po prostu zaczęto nas ostrzegać, że natychmiast mamy opuścić tą salę, bo w innym przypadku będą bardzo poważne konsekwencje, że, że oni użyją przemocy. Kilku może się takich znalazło, którzy opuścili, ale my pozostaliśmy. Pamiętam, że trzymałam się za rękę z Tadziem Kołodziejskim. Oni zaczęli w pewnym momencie strzelać. Myśmy nie wiedzieli, co, co to było. Kupa dymu, strzały. A ja tylko patrzyłam, czy ktoś leży, czy ktoś się przewrócił, ale w, w końcu było tak ciemno i było tyle dymu, że nie sposób było zauważyć cokolwiek. W pewnym momencie słyszę, że to jest tylko jedno wyjście i trzeba się kierować w kierunku tego wyjścia. Więc co się okazało, że była utworzona tak zwana ścieżka zdrowia. My to tak nazywaliśmy, bo trzeba było biegiem pokonywać ten odcinek drogi od hali aż po portiernię. Było to miejsce wyłożone oponami do specjalnego celu, żeby się ludzie przewracali i żeby można było ich pobić. Po uderzeniu, po pierwszym uderzeniu przewróciłam się na tych oponach, no i wtedy zomowcy, myślę, że to byli zomowcy, bo podejrzewam, że żaden z tych młodych żołnierzy nie odważyłby się na coś takiego. Zaczęli mnie kopać, bić wielkimi pałkami. No i w sumie ja jeszcze się podniosłam, jeszcze otworzyłam swój, swoje futro i powiedziałam im: strzelajcie skurwysyny, myślcie, że to strzelacie do swojej mamy. Widziałam paru chłopców spuściło głowy, łzy mieli w oczach. No i później straciłam przytomność. Nie wiedziałam, co się dzieje.
O Panie, który jesteś w niebie, Wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Ze wszystkich sił błagamy Ciebie, Ty nas i nasze domy chroń. O Panie, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnych domów nam powrócić daj, by stał się źródłem naszej siły nasz dom, nasz kraj.
Obudziłam się, nie wiem po ilu godzinach czy dniach w szpitalu miejskim. Nade mną siedziała starsza kobieta, która bardzo płakała i powiedziała tylko tyle. Kochanie, mówi, ja, mówi, walczyłam z nimi, mówi, w czasie drugiej wojny. Ja należałam do A K. My żeśmy tyle nie zrobili, wy zrobiliście tak dużo. I to ma iść na marne teraz. I leżałam długo w tym szpitalu. Obrażenia miałam poważne, nie mogłam chodzić, miałam nogi bardzo skopane, plecy obite.
Po pacyfikacji Ursusa no, robotnicy, którzy byli tam, strajkowali, byli dosyć mocno pobici. Słynna była tak zwana ścieżka zdrowia. I ludzie zgłaszali się z różnymi pobiciami, stłuczeniami głowy, tułowia, kończyn górnych, dolnych, z, z wylewami krwowymi, siniakami. Także niektórzy byli nawet hospitalizowani. Nie pamiętam dokładnie kto, bo to już bardzo dawno. Z panią Zosią też pamiętam, była też moją pacjentką. Także dosyć dłuższy okres czasu była na zwolnieniu lekarskim z powodu tych, tych potłuczeń i urazów.
Przez śnieg grudniowy, przez deszcz lodowy, przez świat niezmiernie biały. Idziemy sami, niosąc pytanie, kto jesteś, Polak mały. Idziemy sami, niosąc pytanie, kto jesteś, Polak mały.
Wiem o tym, że lekarze byli ponaglani, żeby mnie wypuścić jak najszybciej, ponieważ ja powinnam być sądzona w trybie doraźnym, ale okazało się, że jednak jestem w zbyt ciężkim stanie. Okazało się, że dostałam zapalenia płuc na tle toksycznym poprzez pobicie, leżenie przez jakiś czas w tych gazach. No więc w związku z tym już było za mało czasu, żeby mnie w trybie doraźnym skazać. Kiedy wyszłam ze szpitala, mąż mnie zabrał, byłam jeszcze poważnie chora. Było to trzydziestego pierwszego grudnia, witanie Nowego Roku. W drzwiach zastaliśmy wezwanie do prokuratora wojskowego. No więc oczywiście zignorowaliśmy, zlekceważyliśmy, bo nikt nie miał zamiaru się udawać. Z jakiego powodu, nie? Nic nie zrobiłam. W końcu Dwa dni, bodajże dwa dni po tym, przyszło chyba dwóch ubeków, zabrali mnie. No i zaczęło się przesłuchiwanie. Oczywiście przyznawałam się do tego, co, co mogłam się przyznać, ale do niczego więcej. Powiedziałam, ja nic nie wiem. A w pewnym momencie była nawet sytuacja, że jeden z nich mnie złapał za rękę i mi wykręcił, bo ja powiedziałam, że mam tą maszynę, na której pisałam w kieszeni tutaj, nie? A proces odbył się w Zielonej Górze, w garnizonowym wojskowym sądzie dwudziestego szóstego marca osiemdziesiątego drugiego. Więc jak to wyglądało? No było to... Ja byłam zawsze bardzo porządną osobą, nagle stanęłam, okazało się, że jestem wrogiem ustroju, osobą, której się wszyscy boją, którą trzeba skazać na jakiś wyrok, żeby pamiętała o tym, że nie wolno się przeciwstawiać komunistom.
Sąd uznał oskarżoną Zofię Storoszczuk winną popełnienia zarzucanego jej aktem oskarżenia czynu i skazał na mocy artykułu czterdzieści osiem ustęp trzy dekretu z dnia dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o stanie wojennym na karę jednego roku pozbawienia wolności. Na zasadzie artykułu siedemdziesiąt trzy paragraf jeden K K warunkowo zawiesza się wykonanie orzeczonej kary pozbawienia wolności na okres lat trzech. A na zasadzie artykułu siedemdziesiąt pięć paragraf jeden K K orzeka się grzywnę w kwocie sześciu tysięcy złotych zamianą na wypadek nieuiszczenia w terminie na sześćdziesiąt dni zastępczej kary pozbawienia wolności, przyjmując jeden dzień za równoważny w kwocie stu złotych.
Z pracy byłam zwolniona, będąc nawet na zwolnieniu lekarskim. Mój kierownik kadr, pan Nowak, przyniósł mi do, zwolnienie do domu dyscyplinarne, w którym jest wyraźnie powiedziane, że jestem zwolniona na podstawie artykułu pięćdziesiątego drugiego Kodeksu Pracy w związku z artykułem czternastym dekretu o stanie wojennym z dnia dwunastego dwunastego osiemdziesiątego pierwszego roku. Zostałam zwolniona, odwołałam się do komisji odwoławczej przy zakładzie pracy najpierw. Odrzucono moje odwołanie, odwołałam się do miasta. Odrzucono, stwierdzono, że ja popełniłam ciężkie przestępstwo, także niestety nie mogło, nie można mnie przywrócić do pracy. W tym okresie czasu było bardzo ciężko znaleźć pracę dla ludzi, którzy byli zwolnieni w związku z tym kodeksem pracy. Oferowano mi jakieś tam prace fizyczne. Ja zdecydowałam się, że niestety ja nie będę tego wykonywać, ponieważ nikt nie będzie mnie sprowadzał, jak to się mówi, do podłogi. W każdym razie zdecydowałam, że poszukamy sobie innego miejsca, ponieważ nie jesteśmy mile widziani w Polsce. Miałam już dwoje dzieci. Mój syn urodził się z wadą serca dzięki temu, że byłam w tak ciężkim stanie po pobiciu. No i wyjechaliśmy trzydziestego maja osiemdziesiątego piątego roku.
Dostaliśmy oczywiście paszport w jedną stronę z prawem jednokrotnego przekroczenia granicy polskiej, więc było to bardzo, bardzo trudne, bardzo ciężko było wyjeżdżać, ponieważ wszystkich musiałam tutaj zostawić. Moją rodzinę, mamę, tatę, siostrę i no i sporo bardzo, bardzo dobrych przyjaciół. Nie wyrzekam się, że kiedyś może wrócę na, na stałe. Nigdy się nie zrzekłam obywatelstwa polskiego, zawsze czułam się Polką i mam nadzieję, że kiedyś może będę mogła wrócić.
Nad nami gwiazda nie bardzo jasna, wiatr nas za gardło ścisnął. Chrypiąc śpiewamy, odpowiadamy, ta ziemia mą ojczyzną. Chrypiąc śpiewamy, odpowiadamy, ta ziemia mą ojczyzną. Takie pytania bolą jak rana, kto z nas odpowie szczerze? Myśmy zmęczeni, sami nie wiemy, w jaką to Polskę wierzyć. Myśmy zmęczeni, sami nie wiemy, w jaką to Polskę wierzyć. Przez deszcz grudniowy, przez deszcz lodowy, przez świat niezmiennie biały idziemy sami, niosąc pytanie, kto jesteś, Polak mały. Idziemy sami, niosąc pytanie, kto jesteś, Polak mały.